Siema widzu, dzisiaj nie ma siema siema, bo to nie jest dzień na siema siema, bo to co się stało, to, to ja dalej w sumie w to trochę, no nie, że nie wierzę, ale tak, tak, tak przykro po prostu. Bo jak wiecie, dopiero co mieliśmy streamerkę, która sobie streamowała, siedziała na telefonie bardzo nieodpowiedzialnie i podkreślając, przypadkowo, nieumyślnie spowodowała jakby wypadek taki, że, że przejechała psa lub potrąciła lub cokolwiek. Pies na szczęście przeżył, streamerka tego żałowała. No i jak podkreślałem, nie zrobiła tego specjalnie. Dostała bardzo duży backlash, bardzo dużo jej ludzi niemiłe rzeczy życzyło i nie tylko. No i też zagraniczne kanały komentary największe, co mają po miliony wyświetleń pod każdym filmem, też o niej nagrały. No i wiecie, po tak głośnej akcji w sumie nie spodziewałem się, że cokolwiek związane z psami jeszcze zobaczymy niefajnego, ale niestety to, co moje oczy ujrzały wczoraj, wasze nie muszą. Wystarczy, że moje ujrzały, ja to jak najbardziej, że tak to powiem, najmniej drastycznie wam to opowiem, bo naprawdę musicie mi teraz serio zaufać, nie oglądajcie tego, bo, bo po co ten film oglądać? A mianowicie chodzi o film, które, no, dzieciaki, nie wiem czy do końca dzieciaki, bo piętnastolatka oraz siedemnastolatek nagrali film, którego wrzucili na Insta Story, a na tym filmie widnieje e, ewidentnie w jakiejś, nie wiem, stodole są, czy coś takiego, gdzie jest dużo siana, e, są widły i jest bardzo przestraszony piesek. Piesek niczego winny, no, no taki bezbronny, no, no co pies ci może zrobić? Najwyżej ty możesz źle wychować psa, ale pies sam w sobie, no jest, no, nie, niewinną istotą, która sobie żyje po prostu. Ja się trochę czuję, jakby ta, jakbym oglądał, jak ktoś się znęca nad, nad takim małym dzieckiem, które też, takim bobasem, które też niczemu nie jest winne. Najwyżej wam puszczę teraz troszeczkę tylko tego audio, żebyście słyszeli, z jaką e, wielką, wielkim szczęściem oni robią to, co robią z, z widłami i psem.
Elo, suczko.
Lamusie jebany. Co? Co?
Ojoj, kurwa, zdech.
Jeszcze nie zdechł.
Jeszcze nie zdech.
Oddycha.
Nie wiem, wiele tego wycięłem i w sumie <clears throat> brzydzę się tym, że to drugi raz obejrzałem. Nie wiem, co takie osoby muszą mieć w głowie. Wydaje mi się, że... A w sumie to wiem. Oglądałem, pamiętam, na, net, na Netflixie e, jakiś dokument właśnie o osobie, która tak e, się znęcała chyba nad kotkiem, e, coś takiego. No i tam też się dowiadujemy, że często osoby, które mają tendencję do, no, braku uczuć do żywot, jakby, no, no istot żywych, na przykład do pieska lub kota, jeżeli nie mają w ogóle jakichkolwiek uczuć i potrafią krzywdę jakąś taką robić, jeszcze się z tego śmiać i mieć jakąkolwiek satysfakcję z tego, to potem takie osoby mają tendencję do właśnie bycia, że tak to powiem, kuku i potem robienia krzywdy jeszcze osobom, no, no osobom po prostu. I potem są serialni I nie tylko. I tutaj jak w przypadku tej dziewczyny, która no koniec końców przypadkowo to zrobiła, to tutaj nie ma wymówek jakichkolwiek. I, i, i tutaj jest sytuacja, gdzie tak naprawdę jeżeli ktoś jej coś negatywnego pisze, to nie ma jakkolwiek to, to obroni, że o nie, nie zasługują na to, o nie, zasługują jak, jak najbardziej, zasługują jeszcze bardziej na jakąś e, prawdziwą karę, aby ich, ich spotkała e, i biorąc pod uwagę, że są nieletni, e, to ja nie wiem, jak to działa, no bo do więzienia na pewno nie pójdą, i, a ten siedemnastolatek co, do poprawczaka pójdzie na rok? No nawet nie wiem, czy pójdzie do końca, bo z tego, co mówił Dios, bo ogólnie Dios tego psa odebrał, e, pies ma się, no może nie, że dobrze, ma tam jakieś rany, jakiś problem z oczkiem, ale go odebrali i żyje. Ja nie wiem tak szczerze, jak dziecko trzeba wychować, aby do takiego czegoś spowodować. No nie, nie rozumiem tego. Rozumiem, że to jest Podlasie, rozumiem, że na wsi mieszkają i nie wiem, może jakoś inaczej traktują psy, bo tam często na przykład psa się ma na zewnątrz, tylko aby strzegł posesję, ale i tak się go traktuje jako członka rodziny. To trzeba naprawdę być dyzmózgiem, żeby wychować dziecko, które też jest takim samym dyzmózgiem jak ty, które nie czuje jakiejkolwiek empatii do zwierzęcia. No na, naprawdę, no nie wiem, no dziecko się wychowuje, że miał jakieś tam, nie wiem, maniery, dziękował, prosił, otwierał drzwi, nie wiem, jakie tam, no inne rzeczy, wychowuje się jakkolwiek dziecko, a nie na małego mordercę. Na szczęście, o ile wierzyć radio kropka białystok kropka p l, to piszą, że siedemnastolatek został już zatrzymany i noc spędził w policyjnym areszcie, a piętnastolatka ze względu na swój wiek nie została zatrzymana. Oboje według naszych ustaleń mieli przyznać się do winy. No i zobaczymy, życzę im jak najdłużej, aby jak najdłużej gnili, ale też aby dostali porządną opiekę psy- psychiatryczną i aby no psycholog jakiś z nimi pogadał i może spróbował ich po, po prostu jakkolwiek naprawić. Bo oni to, ten cały filmik wrzucili na Instastory i teraz pytanie, czy oni to nagrali dla, dlatego, że sądzili, że to serio jest e, coś śmiesznego i naprawdę mieli z tego satysfakcję, tak jak ja nie mam z Lego układania, to oni mają z znęcania się nad zwie- zwierzętami, to, to, to może o to chodzi, ale też jest druga strona medalu, czy oni tego nie zrobili po prostu dla rozgłosu. Ale wydaje mi się, że nie. Że nie, po prostu chcieli się tym podzielić, bo sądzili, że to jest takie mega śmieszne i po prostu nie mają nawet resztki I Q, jakiegokolwiek mózgu, myślenia, czegokolwiek, aby pomyśleć, że ej, jak to wsadzimy, to w sumie nie każdy jest tak zrąbany jak my i na pewno będzie wiele kontrowersji i poniesiemy jakiekolwiek konsekwencje. Jeżeli by sądzili, że poniosą konsekwencje, to raczej by tego nie puszczali w internet. Chyba że wiecie, że to na Podlasiu to jest, wiecie, no, no, no normalna rzecz, że sobie y, znajomi po pokazują, jak się nawzajem y, z psami bawią inaczej. W sensie w ich gronie, bo już nawet sobie nie będę żartował, że haha, Podlasie, wi- wiadomo, to jest jak Warszawa trochę, że, że okej, też się znajdą normalni ludzie. Ludzie tymi filmikami oczywiście zszokowani, wszędzie wszystko piszą, starają się jak najbardziej utrudnić im życie, sprawiedliwie. No i też napisali chyba do ich szkoły. No i ich szkoła y, zrobiła oświadczenie oficjalne napisane przez dyrektora. Współczesna zespół szkół imienia marszałka w Coś tam z ogromną przykrością przyjęła wiadomość o karygodnym zachowaniu dwójki naszych uczniów. Pragniemy poinformować, że jako placówka podjęliśmy natychmiastowe kroki w tej sprawie, zgłaszając zaistniałą sytuację Komendzie Powiatowej, organowi sprawującemu nadzór pedagogiczny. Na bieżąco współpracujemy z W W organami z celem wyciągnięcia odpowiednich konsekwencji wobec tych osób. Nasza szkoła nigdy nie akceptowała i nie, nie zaakceptuje jakichkolwiek przejawów agresji i przemocy. I w takich momentach jestem po prostu wdzięczny za internet, bo jeżeli nawet już szkoła podejmuje jakieś tam konsekwencje w stronę tych uczniów, to na sto procent to się nie skończy po prostu na oj, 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 złe, źle nie wolno, tak? Ale naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi z tą Polską, bo my raz na jakiś czas mamy po prostu takich odklejusów, zazwyczaj właśnie nagrane telefonem, wrzucone na Snapchata czy coś takiego, jak jakieś dziwne rzeczy robią. Pamiętam, że było coś o pomnikach, że chyba ktoś nasikał na grób, coś takiego było. Teraz mamy to. I wiele więcej takich dziwnych akcji było. I mam wrażenie, że raz do roku, dwa, trzy razy do roku takie coś mamy, a w Ameryce jakoś nie widzę aż tak często takich bardzo wielkich odklejusów. Na tym filmie nie chce mi się specjalnie do ośmiu minut naciągać, żeby na tym zarobić, bo po prostu chciałem się troszeczkę zrantować wam i tyle, więc yy, na razie widzowie, widzimy się jutro w normalnym odcinku i, i trzymajcie się, nie bądźcie debilami.